Zwłaszcza do tych poszukiwań, bo żeby kogoś znaleźć, to trzeba go przede wszystkim szukać, a wydaje się, i są na to dowody, że polskie służby, policja i prokuratura w ogóle Andrzeja Izdebskiego w Tiranie nie szukały. To też nie znaczy, że on się tutaj jakoś szczególnie ukrył, że był w cieniu, skrył się w albańskich górach, zniknął w ogóle z życia. Tak też nie było. Żył w centrum miasta, przy głównym deptaku. Tutaj miał wynajęte mieszkanie, w którym zarejestrował działającą jawnie firmę, firmę, która miała również handlować bronią. Jego współpracownikiem był były szef albańskiego wywiadu wojskowego. Trafił tutaj według ustaleń dziennikarzy Gazety Wyborczej w grudniu zeszłego roku i od tamtego czasu żył praktycznie bez przeszkód, bez problemów, przez nikogo nie niepokojony. Przed chwilą rozmawiałem z Władimirem Karajem, to jest bardzo renomowany dziennikarz śledczy z bałkańskiej sieci dziennikarzy śledczych, który pracował razem z Gazetą Wyborczą właśnie nad, te, nad tekstem dotyczącym tego, co działo się tutaj z Izdebskim. Mówi wprost, i to są informacje ze strony y, albańskiej prokuratury, polskie służby, zarówno policja, jak i prokuratora Izdebskim nie interesowały się zarówno za jego życia tutaj w Tiranie, jak i po jego śmierci. Albańskie służby podkreślają, że dla nich to jest rutynowa sprawa, że wszystko wskazuje właśnie, że był to zawał. Ciało znaleziono w mieszkaniu. Mieszkanie było zamknięte od środka. Do środka weszli strażacy po drabinie przez okno do mieszkania znajdującego się na pierwszym piętrze. Szczegółowy raport po, po autopsji mamy poznać w sierpniu. Tak usłyszałem ze strony dziennikarza śledczego.